Zmiana roku to jest idealny moment na to, żeby pobawić się w tak zwane prognozowanie, jak będzie wyglądał rynek w 2026 roku. Staram się to robić od kilku lat już na tym kanale, także można się cofnąć, do czego zapraszam, żeby zobaczyć, czy się sprawdziło to, co prognozowałem, czy nie. Choć od razu mówię, prognozy naprawdę to jest bardzo indywidualna rzecz. Ja nie znam czynnika takiego nadzwyczajnego, na który myślę, że miałbym wpływ, żeby powiedzieć, jak to może naprawdę wyglądać. Natomiast są pewne sygnały, które jednak w ekonomii dają pewne ciągłości, więc zapraszam na ten odcinek o prognozach rynku nieruchomości na 2026 rok. No i co? Kończy się 2025 rok raczej spadkami większości przynajmniej najbardziej popularnych nieruchomości, czyli po prostu mieszkaniówce. I to zarówno jeśli chodzi o sprzedaż mieszkań, o ceny mieszkań, jak i przy wynajmie. I to niestety, gdy takie coś idzie w parze, no to nie wróży niczego dobrego, bo gdyby wynajem nagle się obudził, to on może pobudzić troszkę tę sprzedaż. Natomiast jeśli tutaj też są spadki, no to ta grupa, która jest inwestorska, która no ma wpływ na rynek, co by nie mówić. Też ta grupa, która tak znienawidzona jest ostatnio, czyli tak zwani fliperzy, prywaciarze, inwestorzy, deweloperzy, oni mają mimo wszystko wpływ na ten rynek, natomiast to rzeczywiście widać, że dość mocno siadło, szczególnie w dużych miastach, choć pamiętajmy, każda ekonomia ma jakieś tam swoje wyjątki i może się okazać, że jeśli globalnie gdzieś jest źle, to akurat w Twoim mieście może być odwrotnie, mogą być wzrosty. Oczywiście na to wpływ ma też podaż i popyt. Natomiast pamiętajmy, w 2026 roku będzie dość sporo budów oddawanych, szczególnie w dużych miastach. To są te budowy, gdzie procedury związane z gruntami, z pozwoleniami na budowę rozpoczynały się mniej więcej w kampanii wyborczej do parlamentu, do Sejmu, do poprzedniej kampanii wyborczej, gdy tam partia, która dość na lidera szła, mówiła, że będzie kredyt zero. No i rzeczywiście deweloperzy bardzo mądrze zrobili, żeby w tym momencie już nabywać grunty, już się starać o pozwolenia na budowę, bo to dość długo trwa, jest dość czasochłonne, no po to, że jeśli ten produkt miał wejść przykładowo po pół roku rządzenia, no to żeby już być w miarę przynajmniej przygotowanym do tych wstępnych sprzedaży, przynajmniej rezerwacji czy coś w tym stylu, żeby było, bo pamiętajmy, że umowa deweloperska jest dość restrykcyjna, nie na każdym etapie można każdą nieruchomość od razu zbywać. Natomiast no, mija okres, no i co, jak tego kredytu nie ma, jak go nie było w zasadzie, tak go nie ma i myślę, że na razie nie będzie, bo to jest typowo polityczna decyzja, bo ekonomicznie to mogą banki nagle się umówić i powiedzą, obniżamy wibory, obniżamy wszystko, nie patrzymy na główne statusy, tylko dajemy wam kredyty. Natomiast wiadomo, banki są po to, żeby zarabiać i skoro nie muszą robić takich ruchów, to nie zrobią. Ogólnie myślę, że banki w Polsce teraz żyją w przekonaniu, że wszystko mogą, a my taki tak w ząbkach na kolanach do nich przyjdziemy, im pieniążki będziemy wpłacali i później będziemy ich prosili, czy możemy w ogóle wypłacić pieniądze. W ogóle naprawdę to, co się dzieje z bankami, to ja jestem przerażony, że Że my musimy prosić kogoś o to i w ogóle się spowiadać, na co chcemy pieniądze <laughs> wydać albo dlaczego je wpłacamy. I to wszystko jest pod pretekstem tego, że działamy przeciwko praniu pieniędzy w wacie i terroryzmowi. Słuchajcie, tych ataków terrorystycznych w Polsce mieliśmy ile? Ze 3, ze 4, przynajmniej tyle w opinii społecznej jest. Tych mafii VAT-owskich ile jest? Może z 50? Chociaż nie mam świadomości. A 20 milionów ludzi po prostu musi za karę być, tak restrykcyjnie do tego podchodzić. Natomiast to na pewno jest jakiś problem, tak? Bo w Polsce dość dużo nieruchomości było na kredycie bankowym wspieranych, było w takiej formie nabywanych, no i jesteśmy uzależnieni dość mocno od tego kredytu. Ja się jako agent nieruchomości, jako obserwator rynku cieszę się, że ten kredyt nie wszedł. Naprawdę dla globalnej całości tutaj rynku, bo naprawdę jeżdżę po Europie, tam robię transakcje i jestem naprawdę czasami w szoku, że widzę w jak pięknych, malowniczych miejscach, jaką nieruchomość można nabyć za jakiś tam procent ceny nieruchomości w Polsce, gdzie przyroda, na którą w Polsce aż tak nie mamy wpływu, czy pogoda, no jest tam wielokrotnie korzystniejsza. Natomiast oczywiście nie ma co być pesymistą, bo gdy wracam z tych instagramowych krajów czasami, to uważam, że w Polsce ogólnie jest nieźle. Naprawdę, że jest nieźle, ale wracamy teraz do tych nieruchomości. Ja obstawiam, że mieszkaniowa, klasyczna mieszkaniowa na rynku wtórnym będzie na spadkach. Po prostu tak odczuwam, jeśli się nic nie wydarzy nadzwyczajnego politycznego, będzie na spadkach. Uważam, że największe spadki mogą niestety odczuć te mieszkania, które mają po 50 lat, tak zwana wielka płyta. I to nie chodzi o to, że to jest budulec z wielkiej płyty, która ma czarny PR, która już miała się dawno zawalić, była na 50 lat i tak dalej. Tylko po prostu architektura tych budynków jest taka, a nie inna. Klatki schodowe potrafią być czasami naprawdę bardzo długie, już niekorzystne. Zmieniła się najnormalniej moda. Windy już nie są takie eleganckie, jakie były. Nie zawsze na parterze mamy lokale usługowe, które potrzebujemy. Nie ma często garaży podziemnych. I pamiętajmy, że to pokolenie Z, Y, końcówka alfabetu, to jest to pokolenie, które już powoli wchodzi na rynek. I ja mam świadomość, że to, że te stare nieruchomości są w lepszej lokalizacji, bo 50 lat temu coś, co było na obrzeżach dużych miast, teraz może być prawie wchłonięte do śródmieścia, tak się te miasta rozwijają. Natomiast no, to nie jest dla nich sexy. Ja to rozumiem, bo to dla wielu ludzi nie jest sexy i czasami w okresie, gdy coraz więcej tej pracy zdalnej w niektórych zawodach jest, w okresie, gdy powoli się tu AI robi, gdzieś, gdzie może się okazać, że za 5 lat już w ogóle będzie automatyka i wiele rzeczy zdalnie robionych, to może się okazać, że jakaś oddalona dzielnica z bardzo fajnym krajobrazem dookoła i z nowym budownictwem, które jest modne, z dużymi oknami, naprawdę wygra z obrzeżem centrum, które jest po prostu 50-letnim budynkiem. Więc jeśli rozważasz teraz sprzedaż takiej nieruchomości, bo nie masz na nią pomysłu, to uważam, że to jest ten moment. Chyba że przeczekasz kolejne 5 lat, gdy będzie znowu górka, to być może to jeszcze odbije. Natomiast na ten moment widzę, że te stare nieruchomości, szczególnie jeśli nie są za ładne, czyli dostaliśmy w spadku po cioci, no to one nie są za bardzo sexy i nie cieszą aż tak wielkim się zainteresowaniem i tak być może będzie jeszcze bardziej w tym roku. Jeśli chodzi o drugą grupę mieszkań, czyli mieszkania deweloperskie, no to przez to, że tych mieszkań będzie coraz więcej, a będzie ich coraz więcej, bo więcej ich dochodzi niż jest nabywanych, no to tutaj raczej czysta ekonomia o tym mówi, że nie ma powodów, aby tutaj ceny podnosić. No chyba że ktoś naprawdę z rozsądkiem budował i w nadzwyczajną działkę nabył, bardzo fajne, wygrał przetargi na budowę i w rozsądnych cenach na te czasy może to zbywać, no to rzeczywiście tutaj pewnie nie będzie problemów. Natomiast ja obserwuję coraz więcej deweloperów, którzy wyglądają, jakby naprawdę przeszli 3 kursy internetowe, jak budować deweloperkę i jakby chcieli budować i tak zbudowali całe zespoły. Widzę, że mają kłopoty. Coraz więcej deweloperów do mnie się zgłasza, żeby im zrobić marketing przynajmniej, tak? Proszą o to, żeby zrobić im strategię marketingową i prowadzić marketing całej inwestycji. I nawet niewykluczone, że w tym roku się na to zgodzę, bo akurat na marketing więcej czasu mam niż na pomoc przy sprzedaży takich nieruchomości. Natomiast mam świadomość, że jeśli ktoś się zgłasza do agencji nieruchomości, to znaczy, że jest źle, bo my, agencje nieruchomości, nie zawsze byliśmy potrzebni deweloperom. Dopiero gdy jest gorzej, to wtedy ci deweloperzy się do nas zgłaszają. Także tu w deweloperce też, jeśli nic się nie zmieni politycznego, raczej uważam, że będą kłopoty. Kolejne nieruchomości, działki budowlane. Pamiętajmy, że w tym roku tak na grubo już ma wejść ta ustawa o planowaniu przestrzennym. Ona tam jest co chwilę trochę przedłużana, przeciągana, ale myślę, że no do końca roku wejdzie, mimo że teraz mamy okres na wakacje, że ma wejść. No i myślę, że tutaj może się dużo wydarzyć. Tutaj rzeczywiście może dużo się wydarzyć, że te działki, które już absolutnie w nowej ustawie, w nowym rozdaniu będą budowlane z fajnymi parametrami, one będą chyba nawet szły w górę. Takie ja mam aktualnie przeczucie. I to są chyba te najistotniejsze wzrosty, jakie ja tutaj przeczuwam. Natomiast będą też przeogromne spadki, czyli nieruchomości, które teraz wyglądają rynkowo na fajne, mogą mieć wuzetki, mogą mieć jakieś prawo do budowy i wejdą te nowe przepisy, a nikt nie wykorzysta jeszcze tych ostatnich chwil, na podstawie których można zrobić z nich pełnowartościową działkę budowlaną, to po prostu być może będą działki zwykłe, rolne, które się nadają do uprawy marchewki, rzodkiewki, być może szczypiorku. No i no to tutaj mentalnie będzie ogromny spadek, tak? Bo tu się może okazać, że tutaj o 80% to poleci w dół. Także mam świadomość, że jakieś analizy i statystyki na zakończenie 26 roku mogą być naprawdę niemiarodajne, jeśli nie będzie to dokładnie rozpisane. Także sporo działek, u których ktoś myślał, że można wybudować, bo wszędzie sąsiedzi dookoła byli pobudowani. Jeśli gmina jest taka akurat nie do końca kumata, mówiąc w przenosie, nie ogarnie tego, tylko zrobi to po sztukach, no to może się okazać, że niektóre działki, które mieliśmy w świadomości, żyliśmy, że mamy działkę taką prawie budowlaną, bo sąsiad budował, to my prawie budowlaną mieliśmy, więc gdybyśmy chcieli ją sprzedawać, byśmy ją traktowali jak budowlaną.
No to może się okazać, że mentalnie jesteśmy przekonani, że mamy działkę wartą 200 tysięcy, a realnie może się później okazać, że będzie warta 30 i tutaj bardzo bym przestrzegał na tym, że to może się bardzo mocno zmienić. Pamiętajmy, że wraz z tymi przepisami też wchodzi taki przepis, którego nie potrafię zrozumieć do końca. Ja nawet o nim mówiłem w wakacje, czyli że ograniczenia będą, jeśli chcemy budować się, żeby móc się budować, odległość od szkoły będzie. I na terenach wiejskich tam z tego co pamiętam 3 kilometry powinny być. I to też jest masakra dla mnie, tak? Bo po co emerytom jest, powiedzcie mi, szkoła? Tak? Ktoś zapieprzał w korpo całe życie, nie wiem, ma 55 lat, odłożył sobie trochę pieniędzy, na zdrowiu podupadł przez to korpo i nagle chce mieszkać w odległości 40 kilometrów od dużego miasta. To jest taka odległość, że nawet codziennie można dojeżdżać, jak jest droga, ale zakładam, że takie osoby potrzebują maksymalnie raz w tygodniu przyjechać na zakupy do teatru, do kina. No i po co im ta szkoła? No ale jest taki przepis i być może on będzie mocno egzekwowany, więc też się może okazać, że działki, które naprawdę wszystko się zgadza, dookoła fajna zabudowa, wolna zabudowa jednorodzinna, są już nawet może jakieś sklepy, może Orlik jest nawet w odległości 1500 metrów. Fajne dojazdy, drogi dla rowerów mogą być i też się może okazać, że być może na takiej działce będzie problem, żeby się wybudować. Więc jeśli będzie ten problem i on będzie rozgłośniony i będzie wiadomo, że ten czynnik też jest brany pod uwagę, to też się może okazać, że no to spowoduje, że ktoś, kto myślał, że ma działkę o pewnej wartości, no za tę wartość już nie ma za wielu chętnych, żeby ją nabyć, więc też od razu korzystając, że teraz mamy krótki dzień, długie wieczory, przejrzyjmy sobie dokumenty, sprawdźmy, o co chodzi. No i jeśli mamy taką działkę, a nie planujemy się budować, no to lepiej ją teraz sprzedać. Po prostu lepiej ją sprzedać komuś, kto chce się budować, to sobie zrobi procedury i kto na tym skorzysta. To jest też ten moment właśnie, żeby sobie tutaj zimowe wieczory przeznaczyć na analizę i być może na plan działania na najbliższy rok. Jeśli chodzi o działki rolne, o takich małych areałach, myślę, że tutaj będą jakieś chyba drobne spadki. Po pierwsze, troszkę mamy problemy, widzę, ze zbytem produktów rolnych. Nie wiem do końca, z czego to wynika, naprawdę nie znam się na rolnictwie, natomiast widzę, że no widziałem, co się działo jesienią, że można było przyjechać sobie samozbiory, zrobić jakichś tam ziemniaków, buraków, jabłek, gruszy, to chyba wszystko widziałem, co się działo. Widziałem, że były, no akurat mamy taki klimat mamy, może przez te nakrętki, że zimna Zośka nam się opóźnia, że jest w okolicy czerwca i dużo też owoców po prostu wymarza w tym momencie, więc na produkcję małą rolną nie widzę tutaj uzasadnienia. Dopłaty na razie nie słyszałem, żeby miały jakoś nadzwyczajnie wzrosnąć, więc nabywanie nieruchomości dla dopłat już nie jest chyba aż takim wielkim smaczkiem, jak jeszcze to było kiedyś. Natomiast oczywiście jak najbardziej jest to jakaś forma inwestycji. Tylko pamiętajmy, że te dopłaty już coraz bardziej chyba są sprawdzane, więc coraz bardziej restrykcyjnie na to ludzie patrzą. Pamiętajmy, że są drony, więc nawet zwykłe koszenie łąki już może być zweryfikowane, więc trzeba to naprawdę zrobić. Ale mimo wszystko na bardzo długi termin, jeśli teraz mamy wolne pieniądze, sąsiad chce coś sprzedać, naprawdę ja bym namawiał, żeby nabyć Działki. Po prostu namawiałbym, żeby nabyć działki, nawet rolne, tylko żeby one były w miarę fajne. Myślę, że na długi termin to będzie jedna z lepszych inwestycji w tym momencie, właśnie w tym okresie, w którym teraz jesteśmy. Jeśli chodzi o szybką zagranicę, ja o tym nagram osobny odcinek. Natomiast myślę, że to będzie rok naprawdę bardzo przełomowy dla Bułgarii, no bo mają wejść do tej strefy euro, więc niewykluczone, że w wakacje będą wzrosty cen dość mocne, gdy Niemcy zaczną przylatywać, gdy troszkę bogatsze nacje zaczną przylatywać na wczasy z opcją zakupu, więc tutaj mogą być dość mocne wzrosty. Obstawiam, że raczej będą mocne spadki w Hiszpanii, że już ci, co mieli kupić w fajnych cenach, to kupili, szczególnie jeśli w słabych miastach kupimy tanie nieruchomości, tak? Jeśli ktoś kocha Hiszpanię i chce do tego podejść dobrze inwestycyjnie, pamiętajmy, trzeba kupić trochę droższe nieruchomości. Turyści wolą w takich mieszkać, no ale to każdy musi indywidualnie do tego podejść. Ja osobiście będę w 2026 roku chciał spróbować swoich sił na rynku akcji. Nie znam się na tym, więc od razu właśnie, jeśli znasz się na tym i naprawdę grasz, bardzo Cię proszę, poleć mi jakiś kurs, na którym się nauczę czytać wykresy na nowo. Ja się tego uczyłem gdzieś 25 lat temu, gdy Forex zaczynał, natomiast nic nie pamiętam. Bardzo by mi zależało, żeby ten kurs prowadził ktoś, kto naprawdę obraca pieniędzmi, bo mi zależy też na jego psychologii. To jest trochę inna psychika niż zwykła taka wiedza ekonomiczna, teoretyczna. Także jeśli ktoś może polecić, będę bardzo wdzięczny. Ja na ten moment rozważam, czy na próbę nie wziąć jakichś akcji, które są związane z ropą. I jeśli uda mi się coś znaleźć, to chyba chciałbym też pomyśleć o akcjach firm chińskich, które robią te samochody, bo widzę, że to chyba zaleje Europę w ciągu 2 najbliższych lat. Natomiast naprawdę nie znam się na tym, to będą moje pierwsze kroki, ale chcę się przerzucić na 2 lata na taki rynek, po to, żeby za 2 lata z powrotem inwestować w Polsce w nieruchomościach, bo zakładam, że wtedy już będą bardzo dobre ceny. I teraz jeszcze na koniec, wynajmy też mi się wydaje, że będą spadały. Natomiast pamiętajmy, no coraz głośniej mówimy tutaj być może o zakończeniu wojny i z punktu humanitarnego jak najbardziej za tym jestem, choć wiem, że ekonomicznie to się nie wszystkim chyba opłaca, tak trochę coraz bardziej to czytam. Natomiast jeśli doszłoby na szczęście do tego zakończenia wojny, no to sporo najemców wyjedzie. Oczywiście nie wszyscy, ale sporo tych najemców myślę, że wyjedzie, więc może się okazać, że mieszkania, które teraz ciężko jest nam wynająć, no może się okazać, że w przyszłym roku będzie też troszkę trudniej, bo pamiętajmy, że cały czas dochodzą nowe mieszkania. Te dziury w ziemi, które były kupione w 2022, 2023 roku, tam jeszcze była końcówka tego kredytu 2%, no to one teraz wchodzą na rynek i to są nówki, po prostu perełki takie można powiedzieć, w najnowocześniejszych trendach wykończone, nowe meble. No i one mogą wypierać te nieruchomości, które nie są stare, bo te 15-letnie mieszkania, umówmy się, nie są stare, natomiast mimo wszystko zmieniła się trochę koncepcja architektoniczna, troszkę moda się zmieniła, no i może się okazać, że te nowe będą wypierały te starsze nieruchomości, więc póki mamy wysokie ceny, jeśli borykasz się z problemami z wynajmem swojego mieszkania już od 2 lat, to zastanów się, czy nie warto sprzedać, póki nadal, mimo że mamy spadki, to mamy wysokie ceny, naprawdę i to na tle Europy, czy nie sprzedać, nie wrzucić tego na obligacje 3-letnie, Tam chyba 4,5% te obligacje dają i za 3 lata, gdy być może będą mocne dołki, sobie kupić już nowszą nieruchomość i ją sobie spokojnie wynajmować. Ale tu mam świadomość, że każdy jest w innej sytuacji i sobie to po swojemu będzie analizował. Także co? Ja życzę, żeby 2026 rok przede wszystkim był szczęśliwy dla każdego, żeby był pełen zdrowia, a nieruchomości, pamiętajmy, to jest tylko taki nasz dodatek. Także jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i dziękuję za obejrzenie tego odcinka.